Where is your love?
Czemu ja go nie mogę przywrócić? Słyszałem kiedyś, że jak nie można przywrócić państwa, to znaczy, że ono żyje, ale co to mi teraz da? O nie, on żyje, ale jak żyje, to czemu mi nie pomaga i gdzie on jest? Nie obchodzi mnie to, zaatakuję tych zombie sam.
Kto dzwoni?
A kto mówi?
A kto dzwoni? Tu Trzecia Rzesza.
O nie, nie atakuj mnie, proszę.
Dałaś się nabrać, tu Rzeczpospolita i mam nadzieję, że to coś poważnego, bo przez ciebie przegrałam w Geometry Dash.
Zombie znowu atakują, a tu Chiny.
Wiem, pytałam się dla beki, chwila, że co, już tam idę.
Czas użyć mojego nowego wynalazku. Obiecałem sobie, że użyję go na czarną godzinę i to chyba ta. To jest broń, która może zabić państwo na raz, ale mam tylko jeden pocisk i muszę to trafić.
Coś tu chyba leci. Chyba w zombie albo państwa pode mną. Chwila, to leci we mnie.
Czy właśnie przed mordą przeleciał mi wielki pocisk, który pierdyknął prosto w Rzeczpospolitą obojga narodów? Na to wygląda, ale wygląda jeszcze, że ten pocisk leciał od strony U S A. Już ja sobie z nim pogadam.
Tak jest, trafiłem i wygraliśmy. Strzał prosto w zombie. Czemu mnie atakujesz, Chiny? Przecież zabiłem wszystkich zombie.
Zabiłeś Rzeczpospolitą. Ona była z nas najsilniejsza. Przez ciebie nie mamy szans na wygraną.
Jednak powinniśmy sobie pomagać zamiast walczyć, bo inaczej nie pokonamy zombie.
Jak on żyje, jednak Rzeczpospolita nie była najsilniejsza.
Duże ma tereny, trudno mi będzie go pokonać. Chwila, ktoś się na mnie patrzy i jego też zaatakowali, więc raczej jest ze mną.
Przepraszam za to, że tak długo nie było odcinka, ale są też jakieś plusy, na przykład animacje przesuwania oczu i telefonu, a także nowe oczy dodałem takie całe okrągłe, bo ich nie ma w aplikacji. I przypominam, że możecie zadawać w komentarzach pytania.